Tylko raz w roku przypada taka możliwość, kiedy można w parafii uroczystość zesłania Ducha Świętego udzielać sakramentu bierzmowania, a więc i sakrament, i uroczystość w tym samym dniu, kiedy rzeczywiście najpełniej w ten dzień wybrzmiewa prawda o Duchu Świętym. U was jeszcze jest trzeci element, bo jest to tytuł parafii, tytuł wspólnoty, a więc wszystkie te elementy niejako w jedno się łączą i dlatego myślę, każdy z nas poczytuje to sobie za zaszczyt, że w tym szczególnym dniu zostajemy ubogaceni darami Ducha Świętego. Mamy nieco czasu, kochani, aby dokonać w miarę możliwości takiego podsumowania, żeby te tajemnice wielkie, które są nieogarnięte, trochę były nam bliższe, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, co się tutaj dzisiaj z nami dzieje, po co tutaj jest młodzież, o co prosi, po co to jej jest potrzebne, dlaczego teraz przyjmuje i tak dalej. Dzisiaj w pierwszym czytaniu była mowa o tym niezwykłym wydarzeniu, jakie zaistniało w dzień Pięćdziesiątnicy, a więc w 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, w wieczerniku, a więc w miejscu, gdzie była sprawowana pierwsza Eucharystia, gdzie Jezus ustanowił sakrament kapłaństwa i sakrament Eucharystii. Pamiętacie, że po wniebowstąpieniu Pan Jezus polecił apostołom, żeby wrócili do wieczernika i tam oczekiwali na jakieś wydarzenie. Nie bardzo wiedzieli, na co mają oczekiwać, ale wyczuwali, że Pan Jezus coś szczególnego jakby dla nich szykuje, coś obiecuje, co będzie dla nich bardzo potrzebne. Trwali na modlitwie. To oznacza, że przygotowywali się do wielkich zadań. Czuli to sercem. I w 50. dzień po zmartwychwstaniu rzeczywiście przy towarzyszących znakach zewnętrznych nad każdym z uczestników tego zgromadzenia pojawił się ognisty płomyk, dał się odczuć jakiś gwałtowny powiew wiatru, a przecież wkoło było bardzo cicho, pogoda była znakomita. I poczuli apostołowie, że są, no można by tak powiedzieć, w tym momencie innymi ludźmi, nie od strony zewnętrznej, ale że coś się takiego dokonało we wnętrzu, że poczuli się wyjątkowymi. Na czym ta wyjątkowość miałaby polegać? Otóż chciałbym, żeby jeden z tych apostołów posłużył nam jako wzór do tego, żeby powiedzieć, co się z człowiekiem dzieje, kiedy napełniony zostanie Duchem Świętym. To Piotr, apostoł. Bardzo bym chciał, żebyśmy się myślami cofnęli 50 kilka dni wcześniej do Wielkiego Czwartku, do wieczora. Pamiętacie w opisie Ewangelii, że po ustanowieniu Eucharystii i kapłaństwa Pan Jezus poprosił apostołów, żeby wyszli z Nim na modlitwę do ogrodu oliwnego. Zaprosił szczególnie trzech, żeby mu towarzyszyli bezpośrednio na modlitwie, a mianowicie Piotra, Jakuba i Jana. Oni nie sprostali temu zaproszeniu. Owszem, poszli z Panem Jezusem, ale zaraz zasnęli. I potem, kiedy Pan Jezus już skończył swoją modlitwę, okazało się, że następują tragiczne sceny. Mianowicie w tym ogrodzie oliwnym pojawili się strażnicy świątyni, przyszło bardzo wielu ludzi. Okazało się, że chcą Jezusa aresztować i oskarżyć o zdradę stanu, o wyparcie się Boga i tak dalej. I Piotr zaczął popełniać same głupstwa. Po pierwsze, w jakimś takim działając amoku, zranił sługę jednego z dostojników. Potem, kiedy ci ludzie zgromadzeni zaczęli dopytywać się Piotra, czy ty nie jesteś przyjacielem Jezusa, to się w żywe oczy wyparł.
Potem powtórnie to zrobił jeszcze raz, a kiedy następnego dnia Jezusa prowadzono na ukrzyżowanie, to uciekł stamtąd. Nie towarzyszył w tych najtrudniejszych chwilach. I kiedy wrócił do wieczernika, no to możemy sobie wyobrazić, jak sam siebie ocenił. Bardzo nad tym bolał, bardzo płakał, bardzo Boga przepraszał, że jest taki słaby, mały. A przecież Pan Jezus przygotowywał go do misji nauczyciela świata. On miał być tym, który podejmie wielkie dzieło nauczania o Bogu. I drodzy moi, i miał Piotr taką świadomość swojej słabości, grzeszności. I teraz, kiedy nastąpiło zesłanie Ducha Świętego, to w innym miejscu w Dziejach Apostolskich jest mowa, jak Piotr wychodzi, pełen mocy, jasności, jakby wszystkich widzenia tego wszystkiego, co ma czynić. Gotów jest pójść na cały świat, gotów jest ponieść śmierć, jeśli zajdzie taka potrzeba, byleby wypełnić nakaz pański. A my możemy powiedzieć, byleby wypełnić swoje powołanie. A wszystko stało się możliwe przez dary Ducha Świętego, które go napełniły taką mocą, mądrością, przenikliwością, męstwem, zaradnością i tak dalej. I teraz, kiedy Piotr wyszedł z wieczernika i stanął na placu przy świątyni, to na tym placu znajdowało się wielu pielgrzymów. Drodzy moi, warto chwilę poświęcić tym pielgrzymom. Autor Dziejów Apostolskich wyliczył ich wszystkich, to znaczy wyliczył miejsca, z których ci pielgrzymi przybyli do Jerozolimy. Byli to zasadniczo Żydzi, którzy na przełomie ostatnich wieków rozproszyli się po całym cesarstwie. Tam żyli, wielu z nich już tam przyszło na świat, ale wierzący Żydzi wiedzieli, że przynajmniej raz w życiu trzeba pielgrzymować do Jerozolimy i odwiedzić święte miasto i uczestniczyć w święcie Paschy.
I dlatego tam znaleźli się i z Azji, i z północnej Afryki, i z Hiszpanii, i z Rzymu, i z terenów Grecji, i Małej Azji i tak dalej. Po co nam to jest potrzebne? Otóż oni wszyscy byli zdumieni, bo usłyszeli o wielkich dziełach Bożych w swoich językach. Apostołowie otrzymali taki dar, że ogłaszali tę dobrą nowinę w sposób zrozumiały. I teraz oni po jakimś tam czasie, po kilku tygodniach, kiedy wracali do swoich stron, z których przybyli, oni byli niejako pierwszymi zwiastunami zmartwychwstania Pańskiego i przyjścia na świat Mesjasza, Zbawiciela, Jezusa. I w ten sposób dzieło ewangelizacji rozpoczęło swoje jakby życie, a my mówimy, ten dzień jest również dniem narodzin Kościoła, wspólnoty tych, którzy uwierzyli w Pana Jezusa, a On stanął na czele tej wspólnoty. I dzisiaj, podobnie jak tam w Wieczerniku, nasza młodzież pragnie przyjąć ten dar. Tak to trzeba rozumieć. Dar, drodzy moi, ma pewne zasady. Towarzyszą udzieleniu daru, każdego daru, pewne zasady. Po pierwsze, nigdy nie idziemy do kogoś z darem, jeśli nie ma konkretnej przyczyny, okazji. A po drugie, dar wtedy ma swoje znaczenie, kiedy jest przez tę osobę, do której idziemy, przyjęty. Bo jeśli ta osoba nie przyjmie tego daru, to po co to wszystko? I teraz zobaczmy, jakie to jest ważne tutaj. Po pierwsze, powiedziałem, że musi być właściwa okoliczność, że ten dar jest dawany. Bo tych darów my na co dzień otrzymujemy mnóstwo. Jedne są kierowane od Boga, inne od ludzi, ale nie wyobrażamy sobie, naprawdę nie wyobrażamy sobie, żebyśmy mogli funkcjonować choćby przez moment, gdyby nie było ciągłe obdarowywanie.
Można by tak rzec, i wcale to nie jest przenośnia, że każdego dnia na nas pracuje nie tylko Bóg, ale setki tysięcy ludzi, bo czegokolwiek my się dotkniemy, to ktoś nad tym pracował. My z tego korzystamy. Oczywiście my sami nie jesteśmy próżniakami, bo my pracujemy i obdarowywujemy innych. Ale nie sposób wyobrazić tego obdarowywania, bo inaczej, że nie byłoby tego obdarowywania. No i co się takiego dzieje, że te dary Ducha Świętego akurat teraz są potrzebne dla tych młodych ludzi? Otóż, tak jak wspomnieli rodzice, kiedy rozpoczynała się droga każdego z was, kiedy byliście niemowlakami, to zatroszczyli się rodzice, żeby prosić o dar Chrztu Świętego. Bo dar Chrztu Świętego jest potrzebny na początek naszej drogi, żeby ta droga była drogą dziecka Bożego. Inna przyczyna jest udzielania sakramentu pokuty, kiedy coś się nam nie powiedzie. A kiedy pragniemy być mocni, to prosimy o dar Eucharystii. A kiedy dwoje młodych ludzi ma poważny zamiar realizować drogę we wzajemnej miłości, we wspólnocie, wtedy prosi o inny dar. A kiedy czujemy, że siły nam ustępują, kiedy czujemy się naprawdę słabi, prosimy o sakrament chorych. No i teraz trzeba zapytać, idąc jakby za logiką tych wszystkich darów, a co się takiego dzieje tutaj? Najkrócej jak można. Skończyło się dzieciństwo. Idzie dorosłość. Pierwszy etap dorosłości jest związany z rozpoznaniem scenariusza mego życia. To jest czas na zrozumienie mego powołania.
A potem trzeba ten czas, to moje powołanie, ten Boży scenariusz dzień po dniu pięknie zrealizować. I jak się domyślacie, nie jest to łatwe. Tysiące pytań teraz, w tym momencie, w tych latach będzie jakby niepokoiło umysły i serca tych młodych ludzi i nie jeden mógłby powiedzieć, to jest nie do zrealizowania, nie do podjęcia. A idzie z nami jakby krok w krok nasz Ojciec Niebieski. Ale nie tylko, towarzyszą nam również ludzie. I Ojciec, i my wam młodym mówimy, nie ma racji, nie ma potrzeby się lękać, ponieważ pragniemy was wesprzeć, a tym głównym wspierającym jest Bóg, który chciałby dzisiaj tak serdecznie powiedzieć: dziecko moje, pragnę Cię ubogacić obfitością darów Ducha Świętego, żebyś po pierwsze umiała na wszystko odpowiedzieć, zrozumieć, a potem mieć tyle w sobie siły, mądrości, żeby to wypełnić, aby Twoje powołanie przyniosło obfite owoce, a więc Twoje życie, dla którego scenariusz pisze Bóg, żeby przyniosło obfite owoce. Dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj, aby przyjąć te dary konieczne dla zrealizowania drogi naszego powołania. I zobaczcie, jesteśmy jakby w tym samym miejscu, w którym się znalazł Piotr. Gdyby nie te dary Ducha Świętego, on by nie ruszył się z miejsca. Nie wyobrażałby sobie nawet, że podjęcie tego zadania jest możliwe. Ale kiedy został ubogacony z wysoka, owszem, stało się to wszystko realne. I pamiętacie, że wspomniałem, że z darem są związane te dwie kwestie. Nie jest on przypadkowy, no bo nie jest, bo wy jesteście na progu jakby ruszenia w dorosłość. Ale drugie, że ten dar musi być przyjęty.
Trzeba powiedzieć: Panie Boże, Duchu Święty, serce mam otwarte, potrzebuję Twojej mocy. Bo kimże jest ten Duch Święty? I tutaj chciałbym zaznaczyć, że nie wszystko da się tak zrozumieć, jak na lekcji fizyki czy matematyki. Bo tutaj mamy do czynienia, myślę o tych lekcjach, z wiedzą, nad którą panujemy mądrością swoją. Nasz umysł jest większy niż te prawdy. Ale kiedy zbliżamy się do prawd Bożych, nie wszystko jest dla nas w ten sam sposób zrozumiałe. Przyjmujemy na wiarę. I Duch Święty to jest wspólnota miłości Boga Ojca i Boga Syna. To nie jest rzecz, tylko osoba. I tu nasz umysł już się gubi, ale to nie jest ważne. I tenże Duch Święty, wspólnota miłości Ojca i Syna, jest posłany do każdego z nas. I dlatego jest to dar niewyobrażalnie wielki. I trzeba serce otworzyć i przyjąć. To tyle na dzisiaj. Amen.